Witam Was serdecznie w kolejnym vlogmasie. Słuchajcie, <clears throat> dzisiaj zaczynam bardzo późno, jest niedziela, bo jest godzina 14. A to dlatego, że od rana zafundowałam sobie dziki bieg po sklepach, słuchajcie. Okazało się, że wczoraj tak naprawdę zmarnowałam cały ten czas w galerii. Kicia szeleści, bo już wchodzi na reklamówkę <laughs> położoną. I zmarnowałam ten czas. Słuchajcie, oddałam tamtą sukienkę. Oddałam. Wczoraj ubrałam ją wieczorem, żeby pokazać Łukaszowi, jak ona wygląda. No i wszystko fajnie, ale Łukasz mówi, że tutaj coś za ciemno, tu mi czegoś brakuje. Przy twarzy. A że ona miała ten taki półgolfik. Widziałyście ją w przymierzalni w zeszłym filmie, poprzednim. No to faktycznie tu było tak, mimo że to była siateczka przezroczysta, to było tak bardzo ciemno. I próbowaliśmy z łańcuszkami, z jakimiś wisiorkami, nic to tak za bardzo nie zmieniało. I nie pasowało też tutaj, bo tu jednak ta góra, ta stójka była taka ładna i gdzieś tu zaburzał potem naszyjnik, a bez naszyjnika było bardzo ciemno. I im dłużej w niej chodziłam, tym bardziej mi było ciemno i mówię, no nie, no pojadę, oddam albo wymienię na inną. W H&M-ie poszukałam jeszcze, bo byłam w całkiem innym, byłam w mieście, nie w galerii już, więc całkiem inny asortyment. Była też taka ładna z perełkami tutaj przy mankietach, ale krój nie. I słuchajcie, poprzymierzałam chyba pół H&M-u, żeby wymienić po prostu tylko tą sukienkę. No niestety nie. Więc tą sukienkę w H&M-ie po prostu oddałam. Aha, słuchajcie, poszłam do TK Maxa. Była jedna z Zary, ale też nie, też za ciemno jakoś wszędzie, nie wiem. A chciałam koniecznie czarną, nie chcę nic kolorowego, bo słuchajcie, też nie chcę się tak wybić, że wiecie, nie wiem, na czerwono przyjdę ubrana i będę tak naprawdę jako jedyna tak ubrana. Więc no nie, <laughs> tak też nie, bo źle się będę czuła, tak wiecie, nie wiadomo jak, wystrojona w jakieś kolory, zresztą ja kolorów, wiecie, ja widzicie, ja natura, <laughs> wszystkie naturalne. Więc chciałam koniecznie czarną i zaszłam do New Looka i słuchajcie, kupiłam drugą sukienkę, znaczy nową, tamtą oddałam. Kupiłam nową sukienkę w New Looku. I sukienka wygląda tak, ja się zaraz w nią Wam ubiorę. Sukienka wygląda tak, tutaj nic za bardzo pewnie nie zobaczycie. Ja się zaraz w nią ubiorę i Wam pokażę, bo słuchajcie, pomyślałam o tym Get Ready With Me na Wigilię, ale jaki jest sens dodawać Wam ten film w Wigilię? Nie ma żadnego. Też nawet nie wiem, czy pojawi się w ogóle jakiś film w Wigilię, bo słuchajcie, zdaję sobie sprawę z tego, że w Wigilię raczej nikt na YouTubie siedział nie będzie, a po Wigilii ja sama nie umiem, tylko nie lubię oglądać takich... No nie, po Wigilii już jakoś nie oglądam filmów, jak ktoś miał na przykład Wigilię, czy wigilijny film właśnie. Także w Wigilię prawdopodobnie się film też u mnie nie pojawi. Ja zakończę na 23 vlogmasie. Czyli czekajcie, czyli nie, bo ten się pojawi właśnie jutro w poniedziałek. Tak, więc 23 się pojawi w Wigilię, ale takiego stricte wigilijnego filmu nie będzie.
No i tak, chyba tak to zrobię, no bo nie wiem jak inaczej. No dobra, ubiorę się, zobaczymy w każdym razie, zobaczycie <laughs> też. Ubiorę się w tą sukienkę i pokażę Wam po prostu bez żadnego get ready with me, jak ja w niej wyglądam. Dobra, jestem i tutaj widzicie, tu już jest zdecydowanie inaczej pod szyją. Ona ma takie rękawki pówki i ja teraz troszeczkę obniżę kamerę, żebyście dobrze to widziały. O, i ona jest taka. Ona jest tutaj jakby trochę taka marszczona, tu to marszczenie bardziej, tak wiecie, jest wyczuwalne i jest szeroka. Bardzo mi zależało na szerokiej sukience, zdecydowanie ona musiała być szeroka, bo tak jak Wam mówię, no niestety, ale no muszę mieć szeroką w tą Wigilię akurat. No i wygląda ona tak, tutaj gładziutka, prosta, te rękawki, takie pówki, bardzo fajne, z tyłu jest związana na plecach, oczywiście to trzeba ładnie zawiązać, mi to zawiąże Łukasz, bo samemu tak ciężko. I słuchajcie, ja... A, i co? Aha, no i tutaj ma te marszczenia, nie wiem właśnie, czy to będzie widać z takiej odległości w ogóle, jak ja Wam pokazuję. Tutaj ogon kota, proszę bardzo, zawsze kot musi być. <laughs> Także tutaj ma takie marszczenia, ale jest, tak jak mówię, dość szeroka, trochę tutaj przy pupie jest taka bardziej, wiecie, ta gumka z tyłu jest bardziej ściśnięta niż ta, ta jest całkiem luźna. One wszystkie tak miały. No i czarne rajstopy do tego będą, to są te rajstopy z Primarka, co Wam wczoraj pokazywałam. No, także taka ona tutaj jest, widzicie, o, te marszczenia są właśnie fajne, tak robią taką, nie wiem, taką bryłę tej sukience, no fajnie, mi się podoba bardzo, tak wygląda z tyłu. Całkiem, o, także coś takiego. No i słuchajcie, i w tym się czuję już zdecydowanie lepiej, tylko potrzebuję do tego inny stanik, muszę sobie jeszcze kupić stanik, bo ten, jak widzicie, już mi się tu tak wywija, już trochę czasu ma, więc muszę kupić dopasowany stanik, to pójdę kupić jutro po tej mojej jednej klientce po pracy. No i taka o. Taka o, myślę, że też jest bardzo dziewczęca, bardzo taka, taka no, po prostu dziewczęca. Rękawki tutaj też mają gumeczki? Nie. One są po prostu tutaj takie troszkę zwężane na pówki. No myślę, że jest spoko. Przez to, że ona tu jest taka szeroka, to tutaj te ramiona pówki nie, jakoś, wydaje mi się, że nie zaburzają mi tak strasznie mojej figury. Zdecydowanie ona poszerza, słuchajcie, no bo szerokie sukienki zawsze poszerzają, bo zobaczcie, zobaczcie, ja <laughs> jakby ona była obcisła, o, to ja się tutaj gdzieś kończę. A że ona jest taka, no to poszerza, ale nic mi to absolutnie nie przeszkadza, absolutnie nic, także tak, byleby było wygodnie i fajnie. Tutaj nawet sobie mogę już wtedy łańcuszek powiesić i będzie ok. Dobra, i jeszcze Wam pokażę, bo byłam w tym Primark, w TK Maxie i kupiłam Łukaszowi prezent. Znaczy my w tym roku mieliśmy gadać o tym, czy robimy sobie prezenty, bo tak właśnie mówimy, nie wiem, czy robimy sobie nawzajem, czy właśnie tylko tam w rodzinie i tak dalej. I w końcu nie rozmawialiśmy na ten temat tak konkretnie, że bardziej się skupiliśmy na tym, żeby zrobić tam rodzinie prezenty, a jeszcze paznokcie. Paznokcie zrobię sobie chyba czerwone do tej sukienki, tak mi się wydaje, i będę miała czerwone usta, także będzie ok. No i z tymi prezentami, że bardziej skupiliśmy się na prezentach tam dla rodziny niż tak między sobą w tym roku.
<clears throat> Ale będąc w TK Maxie wzięłam Łukaszowi taki drobiazg, żeby coś dostał ode mnie też, czy duży drobiazg. <laughs> To jest, słuchajcie, podgrzewane takie siedzenie do fotela, do samochodu. No, także coś takiego mu wzięłam i zobaczymy, czy to, jeżeli to będzie działać tak, jak ma działać, no to super sprawa. No to super sprawa, tej ceny nie będę mówić oczywiście, bo może Łukasz będzie oglądał ten film jakoś po świętach. A pokazuję Wam teraz, że dlatego, że ja to dam prawdopodobnie Łukaszowi wcześniej, ja to dzisiaj też mu ładnie zapakuję, położę pod choinką, tam akurat zajmie cały stolik, <laughs> może choinkę nawet na tym postawię. No, a pokazuję Wam to teraz, dlatego że, tak jak mówię, dam to Łukaszowi wcześniej. Chciałabym, żeby to otworzył przed tym, jak pojedziemy tam na Wigilię. Nie będziemy tego brać na Wigilię, tak myślę, bo chciałabym, żeby sobie to po prostu już użył, bo kawałek drogi mamy do Londynu, no nie oszukujmy się, 3,5 godziny będziemy jechać samochodem, jak nie dłużej, bo wiadomo, to będzie Wigilia po południu, myślę, że wyjedziemy koło pierwszej, może 12. Więc do samego Londynu dotrzemy na czwartą, piątą, więc podejrzewamy, że wiecie, ludzie też się będą przemieszczać do swoich znajomych i do rodziny, więc mogą tam nas zastać korki, więc może być ta podróż nawet jeszcze dłuższa niż 3,5 godziny. Do tego fajnie by było, jakby sobie to już użył i sobie, wiecie, podgrzewał plecki. No, także tak. Dobra, ja idę się rozbieram z sukienki, wrzucam ją do płukania, bo już Wam się pokazałam, to już mogę ją wrzucić do pralki. I co? I idę pakować prezenty. Idę pakować prezenty, póki jeszcze jest w miarę jasno. To idę, zaczynam, zabieram się za to, bo podejrzewam, że trochę mi to czasu zajmie.
Sleigh bells are ringing out by the sea, sending a message of love and sympathy. I've been waiting by the phone, and the song will meet you at the door. This Christmas will be something unreal. Baby, I'm falling under your charm. All I ever wanted, got you wrapped up in my arms, and we'll stay up all night, and the fireside is blazing bright. This Christmas will be something unreal. Darling, you saved my heart just as I thought I was falling apart. I'll be on your side forevermore. Under the mistletoe, I'll be just fine when you knock on my door. Kiss me, darling, don't be shy. It's you that I adore. I will try hard just to keep you. So keep on smiling. That is what I'll do. When Hollywood is firing, we've conquered problems of our fears. This Christmas will be something unreal. Darling, you saved my heart.
A tak wygląda podłoga, słuchajcie, <laughs> po pakowaniu prezentów. Także chwilka pracy mi jeszcze czeka. Skończyłam z prezentami, więc czas na kalendarz. Czas na kalendarz. Dzisiaj mamy 22, a jutro otworzymy sobie 23 i od razu 24, słuchajcie. Dobra. O, ten się bardzo łatwo otworzył. <laughs> Jest! Mamy srebrnego charmsa. W końcu srebrny. W końcu, w końcu. Zaraz zobaczymy, co on przedstawia. I znowu bardzo ładny charms. Zobaczcie. Bardzo, bardzo ładne. Te srebrne są takie ładne, a te rose gold jakby były srebrne, to też by były przepiękne. <laughs> No, także dzisiaj super, cieszę się bardzo. I bransoletka, słuchajcie, zrobiła nam się już bardzo, bardzo pełna. Zobaczcie, zostało tylko tyle miejsca. Powinien być chyba jeszcze jeden srebrny. I wtedy będzie porówno, bo jest 9 tych rose gold i 8 teraz mamy srebrnych. No, także tak wygląda jeszcze. W sumie jeszcze miejsce jest tak na 2, 3 może. No, fajna. Nawet z tym rose gold powiem Wam, że mi się podoba. Chciałam Wam nagrać pakowanie prezentów, jak ja pakuję, jak to wygląda i tak <laughs> dalej, krok po kroku. I słuchajcie, rozładowała mi się kamera. Nie wiem nawet w którym momencie, ale podejrzewam, że nagrał się chyba tylko początek. No musiał się nagrać początek, bo ja się zorientowałam, że się rozładowała w momencie, jak już na drugim prezencie zawiązywałam tasiemki. Ale to zaraz Wam pokażę, jak te prezenty wyglądają tak jeszcze z bliska. To na pewno będziecie wiedziały też, jak to zrobiłam, bo to żadnej filozofii nie ma. Tutaj zobaczcie, pod choinką położyłam Łukasza prezent. Zobaczymy, czy zauważy, bo on tak czasami wchodzi do domu, wpada, wiecie, od razu coś tam robi w kuchni, jedzenie, czy idzie się kąpać, tego on nie widzi. No, także <laughs> zobaczymy. No ciężko nie zauważyć.
No, <laughs> ale to się okaże. No dobra, także to pokażę Wam, jak zapakowałam całą tą resztę. Tak wyglądają wszystkie prezenty z bliska. No i słuchajcie, nic innego, jak tylko obwiązałam cieniutką tasiemką tutaj dookoła i po 3 kokardki ponaklejałam. I tak to wygląda. Te kwadratowe się super pakuje, oczywiście bardzo szybciutko. Najwięcej mi zajęło, słuchajcie, ten alkohol. To mi zajęło najwięcej czasu i po prostu było mi to najciężej zapakować, bo zobaczcie, to nie jest okrągłe. To jest takie w formie trójkąta zaokrąglonego. Bardzo ciężko było i z tasiemką i tak dalej. No ale udało mi się i wygląda on tak. No, podoba mi się, jak to wygląda. <laughs> Także dobrze mi się podoba. No i tutaj prezent też okrągły, też niełatwo było go zapakować. No ale też mi się udało. Tutaj tak pozaginałam po prostu, wiecie, ten papier do środka, żeby to ładnie wyglądało wszystko. I też 3 kokardy. Tutaj panie mają po 3, panowie mają po jednej. Tak porobiłam, no. No i on tutaj jest, o tak o. Ten jest ze złotą tasiemką. No, także tak to wygląda. Myślę, że ładnie. Myślę, że takie, wiecie, eleganckie zapakowanie. Nie chciałam właśnie papierów kolorowych w tym roku. Chciałam, żeby to jakoś tak inaczej wyglądało. Tak wiecie, bardziej elegancko. W zeszłym roku, jak tylko robiliśmy sobie dla Łukasza i dla mnie, Łukasz mi, <laughs> sobie nawzajem, no to pakowaliśmy w kolorowe, w czerwone, a w tym roku tak o.
Save my heart. Just as I thought I was falling apart, I'll be on your side forevermore. Under the mistletoe, and I'll be just fine when you know.
Przyjechaliśmy jeszcze do sklepu, tylko do polskiego, Łukasz poszedł po rybę, a ja tak o, wsiadłam się z nim przejechać po prostu, żeby się trochę, słuchajcie, odmulić, bo usiadłam do montowania tego vloga już właśnie tego i po prostu nie wiem, jakoś tak mnie spanie wzięło i ten mówię, dobra, jadę z tobą, trochę się przejdę po zimnym, to może mnie, wiecie, ocuci. <laughs> No, także tak, Łukasz poszedł po... On robi w końcu śledzie po kaszubsku, nie rybę grecką, tylko śledzie po kaszubsku i to weźmiemy do Londynu. A ja jutro robię sałatkę i tyle, bo więcej, tak jak mówiłam, nie robię. Zrobię jajka w majonezie, ale to już jak przyjedziemy 25 <clears throat> i kupimy tylko jutro jeszcze jakieś mięso typu, wiecie, na przykład na kotleta, żeby zjeść 25 czy coś na obiad. No, a tak to więcej nie gotujemy w tym roku. Tak nam się udało, że więcej nie musimy w tym roku gotować. No, także tak. A ja jutro jeszcze to Wam chciałam powiedzieć, że ja jutro tak, idę do pracy do jednej klientki, kończę o 12, postaram się przed, bo pewnie będę u niej przed 9, tak jak zawsze. I pojadę na miasto do Primarka znaleźć jakiś biustonosz, jakikolwiek, byleby tylko był, wiecie, dopasowany, żeby się tak nie odwijał tutaj u góry.
Żeby się nie odznaczał pod sukienką i co? I nic, i tyle. I wracam do domu, tak. I potem już muszę robić tylko sałatkę i robię paznokcie. To to. Rozejrzę się chyba za jakimś czerwonym lakierem. Nie wiem, mam ten czerwony, ale jakiś taki inny by mi się chciało. Może coś jeszcze z brokatem, żeby sobie tutaj gdzieś położyć takie, wiecie, jakieś coś błyszczące. No nie wiem, no zobaczę. No, w każdym razie taki jest na jutro plan. Dobra, czekam na Łukasza i wracamy. Łukasz już widział prezent, widział, zauważył od razu. <laughs> Ja, co to takie duże, co to podłużne? <laughs> Także widział, ale powiedział, że najpierw do sklepu szybko i ten. No i potem jak wrócimy, to no to chyba już sobie otworzy. Chyba nie będzie czekał do jutra ani do Wigilii. No, a ja i tak chciałam, żeby otworzył wcześniej przed Wigilią, bo tak jak wam mówiłam, ja... Czemu ja z tym w pasach siedzę? Tak jak wam mówiłam, ja no nie zamierzałam brać go tam ze sobą do Londynu, tylko chciałam, żeby wcześniej, żeby sobie już tą matę użył po drodze, w drodze do Londynu. Gotowanie pełną parą. Łukasz przyszedł i się wziął. <laughs> Znaczy to robi sobie na jutro, a tutaj są śledzie po kaszubsku, tak? <laughs> Już było widać. Znaczy to jest do śledzi, tak? Śledzie są tu już? Nie. No.
Musi to wystygnie wszystko.
I jeszcze coś tam w piekarniku, a tutaj moja mikołajowa serweta, słuchajcie, znaczy serweta, ścierka. O ta, w zeszłym roku ją pokazywałam. Jest 9:30, słuchajcie, a ja zmontowałam tylko połowę tego vloga i już mi się po prostu nie chce, więc Łukasz poszedł się kąpać, zaraz ja pójdę się kąpać i się chyba położę i już nie montuję dłużej, bo ja wiem, że jak mam takie, wiecie, zmęczenie materiału, że mi się nie chce i po prostu robię to na siłę, to wolę to odpuścić, bo wolę. Wolę tak niż, wiecie, się zniechęcić i ten. No. <laughs> Ja w ogóle tak uważam, że jak coś do czegoś nie mamy dzisiaj dnia i tak dalej i strasznie nam się nie chce, to lepiej to przełożyć na drugi dzień, bo to nic z tego i tak dzisiaj nie wyjdzie. No. Także ja to przekładam tą połowę na jutro i jutro, słuchajcie, to domontuję gdzieś tam jakoś na szybciutko, jak wrócę po prostu do domu. Także jutro na pewno wieczorem będziecie mieć film. I jak wy to oglądacie, no to już ten film przecież jest. To nie wiem, o czym ja mówię, o jakim jutro. No ale dobra. No. Także tak, idę się kąpać, idę spać i do zobaczenia jutro. Jutro jedna klientka, jutro Primark po biustonosz, jutro sałatka. I może już paznokcie chyba sobie zrobię, też jutro. Tak. I umyję włosy. Dużo rzeczy jutro i chcę sobie zrobić jutro też ten, wiecie, microneedling. Także wszystko, wszystko jutro. Jutro będę tak bardziej dbała o siebie, takie, wiecie, koło siebie rzeczy plus sałatka. No, także tak. Dobra, uciekam. Trzymajcie się cieplutko i do jutra. Pa!